Zastanawiasz się, jak skanować kody Q R? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Korzystanie z kodów Q R pozwala nam na błyskawiczne przejście do danej strony internetowej, aplikacji bądź innej funkcji. Kod Q R można porównać do lepszej wersji kodu kreskowego w supermarkecie. Aby taki kod zeskanować, musimy przede wszystkim przeciągnąć palcem po ekranie z góry na dół, a następnie w polu wyszukiwania na górze wpisujemy Q R. Poniżej pojawi Wam się aplikacja skaner kodów Q R, natomiast jeżeli Wasz telefon nie posiada tej aplikacji, to link do jej pobrania będzie w opisie tego filmu. A więc uruchamiamy skaner kodów Q R. Aplikacja domyślnie uruchamia aparat telefonu, tak żebyśmy mogli zeskanować kod Q R. Natomiast jeżeli mamy już przygotowane zdjęcie takiego kodu, musimy je pobrać z galerii telefonu. Aby to zrobić, klikamy w ikonę zdjęcia. Następnie wybieramy galeria. Wybieramy nasz kod Q R i zatwierdzamy. Mój kod Q R zawiera link do strony internetowej, jak możecie zauważyć. A więc teraz, aby przejść szybko do tej strony, wystarczy kliknąć ikonę Otwórz przeglądarkę. No i w ten sposób przeszliśmy błyskawicznie do strony internetowej, która była zawarta w kodzie Q R bez konieczności jej wpisywania w przeglądarkę internetową. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!